Witam Was na pierwszych z serii warsztatach w pracowni Odbijaj, Stempluj, Maluj. Dzisiejszym tematem będzie monotypia. To taka technika graficzna, która polega na jednorazowym odbiciu graficznej ilustracji, nazwijmy to w ten sposób. Jak wyglądają takie prace wykonane w tej technice, pokażę Wam teraz, żebyście mogli sobie zobaczyć, jakie to jest, jak wygląda, jaki efekt daje, że jest to coś bardzo fajnego. I tym się właśnie na dzisiejszych zajęciach zajmiemy. Wygląda to może dość skomplikowanie albo dość poważnie, a jest to tak naprawdę bardzo prosta technika do wykonania przez każdego w domu. Potrzebujemy tylko parę przedmiotów, parę sprzętów i pomocy plastycznych i możemy zacząć działać. Co nam będzie potrzebne? Potrzebna nam będzie płytka pleksi. Może być to pleksi, jakiś kawałek plastiku, może być też szybka, coś, na czym będziemy mogli gładko rozprowadzić farbkę akrylową. To jest akurat, słuchajcie, najzwyklejsza płytka wyjęta z ramki drewnianej, którą można było kupić w sklepie z artykułami dekoracyjnymi. Zwykła ramka, z której została wyjęta taka płytka pleksi. Po prostu ją wyjmujemy i mamy nasz przygotowany obszar roboczy, jak się to mówi w języku plastycznym. To jest nasz mały, nazwijmy go, warsztacik do pracy. Teraz na tej naszej płytce, używając akrylowej farbki, na dzisiejszych zajęciach użyjemy tylko jednej w kolorze czarnym. Tą farbkę rozprowadzamy sobie na tej płytce. Robimy to wałeczkiem, bo pędzelkiem nam się to niestety nie uda. Pędzelek rozprowadzi nam tą farbkę nierównomiernie, A musi to być zrobione bardzo, bardzo dokładnie, żeby ta farba była przede wszystkim równo na tej płytce rozprowadzona. Ona nie musi być rozprowadzona tak od brzegu do brzegu, jak ja to tutaj robię, bo czasami nawet jest fajniej, jak zostają takie niedociągnięcia na brzegach, jak widzimy tutaj albo tu. Ja celowo tego nie domaluję, żeby później został taki fajny efekt na powstałej już odbitce. Pokażę Wam dzisiaj dwa sposoby na zrobienia, na zrobienie tej monotypii. To jest bardzo prosta sprawa. Płytka już przygotowana. Na pewno Wam się to uda zrobić równie sprawnie i szybko jak mnie. I do tego co nam jest potrzebne? Do tego są potrzebne rzeczy, które każdy i przybory, które każdy na pewno ma w domu. Pędzelek, kredka, ołówek, długopis, kredka z grubszym rysikiem. Tym bowiem będziemy sobie rysować. Następnie karteczka bloku technicznego, bo musimy pamiętać, że nie może być to kartka niestety zwykła do drukarki takiej domowej, czyli tak zwany papier ksero, ponieważ on jest niestety troszeczkę gramaturowo za mały. Za niska gramatura, czyli papier jest za cienki. Ten, ten papier akurat, który ja tutaj mam, to jest sto siedemdziesiąt gram i on jest akurat idealny do tego, żeby nam się to odbiło, a nie przykleiło do farbki. Pierwszy sposób, jaki Wam pokażę, to sposób bardzo prosty. Rysujemy sobie bezpośrednio na płytce. Ustawimy ją sobie może w poziomie i wybieramy sobie jakiś temat dowolny. Ja sobie wybiorę na przykład miasto nocą. Możemy sobie to zaczynać czym chcemy, albo pędzelkiem, albo kredką. Wybierać po prostu jakby farbkę z płytki. Robimy to w ten sposób. Rysujemy sobie takie jakby bloki. Wybieramy tutaj światło księżycowe. Możemy to pomóc sobie nawet zrobić paluszkiem. Wszystkie jakby narzędzia, słuchajcie, tutaj są dozwolone. Musimy to robić jednak w miarę szybko, bo farbka akrylowa dosyć szybko wysycha. Ale możemy też wybierać, jak widzicie, drugą stroną kredki to robię.
Anteny, wejścia. Tu można sobie zrobić na przykład chodnik, tak? Chodnik pod, pod naszymi blokami. Jakiś większy blok, kominy. Co nam się zamarzy, tak? Skłębione gdzieś tam chmury. Pokazuję Wam tutaj różne, różne metody. Czasami nawet taki bardzo cieniutki rys, którego na płytce nie widać, na kartce nam bardzo ładnie wyjdzie to odbicie. Im bardziej będzie różnorodne, tym odbitka będzie ciekawsza. Mój ten obrazeczek jest dzisiaj bardzo prosty. Chcę Wam tylko pokazać, na czym ta technika tak naprawdę polega. Kiedy mamy mniej więcej już narysowane to, co chcieliśmy sobie zrobić, karteczkę, którą sobie wcześniej przygotowaliśmy, delikatnie nakładamy na tą naszą płytkę. Dotykamy i przeciągamy w jedną stronę, trzymając z drugiej. Pilnujemy, żeby nam się kartka nie przesunęła po płytce, bo wtedy cały rysunek, który ma na niej powstać, niestety nam się zamaże. Więc delikatnie trzymając jedną ręką, pociągamy w drugą. Tu trzymamy, tu kręcimy. I to samo robimy w drugą stronę. Tu trzymamy, tu kręcimy. Nie przejmujemy się tym, że nam tu troszkę farbki wyleciało. I teraz jednym ruchem ściągamy sobie karteczkę, odsłaniając to, co zostało na niej odbite z drugiej strony. Proszę bardzo. Powstał nam nocny pejzaż. Miasto nocą. Jak wzbogacać taką odbitkę, jak ją dodatkowo ozdabiać, będziemy sobie wszystkiego tego uczyć się na każdych kolejnych warsztatach. To jest czysta, graficzna odbitka, powstała z jednego koloru. Co robimy w drugim etapie? Druga odbitka, zupełnie inna, powstanie też w troszkę inny sposób. Ale postępujemy tak samo. Rozprowadzamy sobie farbkę na płytce, nie zmazując nawet tego, co było poprzednio, bo nam to na pewno nie odbije się na tej nowej pracy.
Więc sobie to zamalowujemy. I teraz postępujemy troszeczkę inaczej. Znowu bierzemy sobie kartkę i w tej chwili czyściutką z obu stron kartkę przykładamy do naszej płytki. Tym razem jej nie dociskamy. Bierzemy sobie jakiekolwiek narzędzie, na przykład długopis, i zaczynamy rysować to, co nam się zamarzy. Czyli na przykład spróbujemy sobie zrobić na przykład portret. Nawet jeżeli długopis nie rysuje, nie przejmujemy się tym, ponieważ to, co ma odbić, odbije z drugiej strony. Ale żeby to widzieć, to musimy sobie wziąć narzędzie, które my też będziemy z tej strony widzieli. Rysujemy sobie coś prostego na początek. Wy oczywiście możecie sobie coś wymyślić ciekawszego, coś, co będzie bardziej, że tak powiem, zaawansowane. Ja się skupiłam na tym, żeby to było coś szybkiego, prostego. Pamiętamy o tym, żeby to robić w miarę sprawnie tylko, ponieważ farba akrylowa ma to do siebie, że bardzo szybciutko wysycha. Wysycha nam szybko i niestety czasami, jak mamy za cienki papier, może nam się to niestety nie udać, ponieważ kartka może zostać we fragmentach niestety przyklejona do farby, a tego byśmy nie chcieli, bo to nam zniszczy rysunek. Te odbitki mają to do siebie, że mimo tego, że rysowane, po odbiciu już i po zdjęciu ich z naszego obszaru roboczego, czyli z naszej płytki, wyglądają jak grafiki. Czyli coś, co powstało w warsztacie u grafika na stole. Proszę bardzo. I patrzymy sobie, jak nam wyszła praca nasza.
Proszę bardzo. Wyszła bardzo ciekawie, zupełnie inaczej niż ta, którą mamy z tej strony. I jeszcze nam została trzecia część, czyli odbitka na płytce. Czasami można spróbować odbić jeszcze raz to, co nam zostało, ale istnieje ryzyko, że niestety ta praca nie wyjdzie, bo farbka jest już troszkę przeschnięta, ale spróbujemy to zrobić. Takie warsztaty to tak naprawdę, słuchajcie, cały czas sztuka eksperymentu. Czyli najważniejsze jest to, żeby się dobrze przy tym bawić. A teraz, jak widzicie, robimy to, co zrobiliśmy tutaj. Z tym, że ten rysuneczek powstał tak naprawdę na tej stronie. Jest na tyle mocno, że tak powiem, wyryty w płytce, że możemy spróbować to jeszcze raz odbić tutaj. Najbardziej fajne w tych warsztatach, słuchajcie, jest to, że nie możemy przewidzieć tak naprawdę efektu końcowego. I to jest tak naprawdę najlepsze. Nieustanna zabawa. To, że dodatkowym elementem tutaj tej zabawy jest element zaskoczenia, co nam na końcu wyjdzie. Bo jak widzicie, rysunek, który powstaje, który my rysujemy, jest zupełnie czymś innym, jak przeniesiemy go na płytkę. To co? Odrywamy i sprawdzamy. Proszę bardzo. Tak to właśnie jest. Farbka była wyschnięta i niestety ten rysunek nam nie wyszedł. Pamiętamy jednak o jednej rzeczy. Nigdy nie wyrzucamy takich jakby niedorobionych, nazwijmy je, prac, bo one nam się na pewno do czegoś przydadzą. Pokażę Wam w następnych naszych warsztatach, co można zrobić z karteczkami, na których mamy takie niedobicia, jak to się nazywa. Zobaczycie, jak fajnie można wykorzystać każdy tak naprawdę materiał plastyczny do tego, żeby coś z nim fajnego zrobić na koniec. No tak, ale powstały nam dwie bardzo ładne odbitki w technice monotypii. I myślę, że każdy z Was bez problemu może coś takiego sobie w domu zrobić. Jest to bardzo efektowne, bardzo szybkie, musicie przyznać, i wystarczy czasami do tego dołożyć na przykład ramkę i mieć gotowy, piękny prezent dla kogoś. Oprawić w paspartu, czyli w taką ramę dodatkowego koloru i powstaje nam naprawdę bardzo ciekawa praca, która może być na przykład prezentem albo ozdobą jakiegoś pomieszczenia, pokoju, sypialni, gdzie kto chce, można to powiesić. Reasumując, dzisiejszym naszym bohaterem była monotypia. Zapraszam Was na następne zajęcia i życzę powodzenia w twórczych działaniach.